Asiu, już na wiosnę na antenie T V N-u pojawi się nowy program, zupełnie w zasadzie nowy program z twoim głównym udziałem.
Tak.
Gdybyś mogła opowiedzieć nam coś więcej e, o tym projekcie.
Zróbmy sobie dom to jest fantastyczny projekt. Bardzo długo trwa realizacja tego projektu, bo wiele, wiele miesięcy. W tym projekcie są trzy domy, trzy stare domy. Mamy trzy pary na każdy dom i te pary tak naprawdę chcą zdobyć dom o wartości ponad milion złotych, ale w jaki sposób mogą go zdobyć? Tylko go wcześniej remontując. Także jest krew, jest pot i są łzy i jest tak naprawdę to, co jest najfajniejsze w takich projektach reality show, czyli prawda. Tam jest prawda.
Skąd w ogóle pomysł na tego typu format? Czy to z, z tym pomysłem wyszła produkcja, czy też ty brałaś w tym jakiś, miałaś swój udział?
Absolutnie nie brałam w tym udziału. Tak naprawdę ten projekt, pomysł tego projektu wyszedł wiele, wiele miesięcy temu. Ja byłam na castingu, ojej, żebym ci nie skłamała, półtora roku temu. Czyli to jest tak, tak długi...
Czyli ty też byłaś na castingu, bo ty wcześniej opowiadałaś o tym, że kochasz urządzać wnętrza.
Tak, ja byłam na castingu. Tak, ja byłam na castingu, ja byłam jedną z kandydatek, tam było dużo kandydatek, ja miałam chyba ze trzy y, castingi w tej, y, w tej sprawie i to było wiele, wiele miesięcy temu i powiem szczerze, my już ten projekt robimy przez długi okres, bo on naprawdę wymaga bardzo długiego czasu realizacji, y, więc y, ja nie wpadłam na to. Został ten projekt mi zaproponowany, żebym wzięła udział w castingu, natomiast szczerze powiem, że ja wiele lat nie, nie pracowałam w telewizji i nie robiłam żadnych projektów telewizyjnych jako prowadząca. I ja pomyślałam sobie na początku, czy ja na pewno chcę to robić.
Mhm.
Ale kiedy usłyszałam, że rzecz dotyczy remontów, a potem, że rzecz dotyczy emocji, ludzi, to ja pomyślałam sobie, że ja zdecydowanie, zdecydowanie chcę tam być, dlatego że ja po prostu to kocham.
Mhm. Dzisiaj w trakcie prezentacji ramówki mogliśmy właśnie usłyszeć e, wymianę zdań twoją, Maćka i Doroty Szelągowskiej właśnie a propos e, inwestowania w mieszkanie, remontów mieszkań i tak dalej, i tak dalej. Czy takie coś zawsze było twoją pasją? Bo takie coś usłyszeliśmy.
Zawsze. Zawsze od kiedy pamiętam, my z Maćkiem nie mówimy o takich rzeczach publicznie, ale my tak naprawdę ciągle coś remontujemy, ciągle coś kupujemy, część sprzedajemy, bierzemy kredyty. My jesteśmy, słuchajcie, ludźmi, którzy... Znaczy, mój mąż nauczył się mnie i pokochał to samo, co kocha też jego mama. To jest niesamowite. Zobaczcie, jak to wszystko się ze sobą wiąże. I mało tego, każdy z nas ma inny gust. Bo inny gust w urządzaniu wnętrz ma Dorota, inny gust ma mm, moja teściowa, a tak naprawdę inny gust mamy my. Ja mam też zupełnie inny od mojego męża, a ja musiałam się też nauczyć mojego męża i ja uważam, że małżeństwo to jest kompromis i ja też trochę Daję tutaj y, mojemu mężowi pole do popisu, a przynajmniej na zwracanie mu uwagi, w czym się dobrze czuję, a w czym nie, bo to rzeczywiście stał się, stało się częścią naszego życia. Więc teraz też jesteśmy w remoncie.
Kiedyś e, tutaj chcę zapytać, e, pierwsze moje pytanie to jakim mężem w takim razie jest Maciek Dowbor? Ponieważ nie, właśnie nigdy go nie zdążyłam o to zapytać.
A on mówił, jaką żoną jest, Asia? No nie, a mnie od razu na początku o to pytasz?
A ty tak, tak przy początku naszej znajomości.
I teraz ja powiem, i ja, i ja ci teraz mam powiedzieć to, czego mój mąż nie powiedział przez wiele, wiele miesięcy. Dobrze. Jakim mąż, jakim mężem jest mój mąż? Yy, I teraz co? Yy, ponieważ jesteśmy... Yy, będzie, będzie nas oglądała opinia publiczna, więc ja mogę tylko chwalić. Więc powiem tak. Off the record powiem ci może takie y, dramatyczniejsze rzeczy, ale teraz powiem ci tak.
Okej.
Mój mąż jest y, człowiekiem, który, który ma coraz większy dystans do życia, który ma coraz więcej pokory wobec y, życia, który jest y, fantastycznym, inteligentnym, dowcipnym człowiekiem. Chyba w tej chwili moim najlepszym przyjacielem. I e, co jeszcze? I coraz bardziej mi się podoba fizycznie. I to jest trochę nieprawdopodobne, że po tylu latach yy, i co jest jeszcze niezwykłe, że nagle uprawiam sport, który wcześniej był jego pasją, ale żeby nie było, też nie zrobiłam tego dla niego, tylko po prostu nudziłam się w tej Hiszpanii.
Po dwudziestu ponad lat.
Biegać nie mogłam, bo było czterdzieści stopni ciepła i słuchajcie, miałam kilka takich naprawdę zapaści i stwierdziłam, dobra, muszę wymyślić sobie jakiś inny sport. I tam siedziałam w miejscu przy moich dzieciakach, które były na tych wszystkich summer campach tenisowych. Mówię, dobra, znajdę jakiegoś trenera. Znalazł się taki fajny Polak, Michał. I on mówi, dobra, chodź. I pamiętam pierwsze zajęcia z nim, mówię, słuchaj Michał, ja niczego się nie nauczę, ja mam tak słabe ręce. Słuchaj, gram po prostu dwie godziny dziennie, minimum pięć razy w tygodniu, jak nie pracuję. E, Jak pracuję, też zdarza mi się grać yy, wtedy też dwie godziny dziennie. Jestem po prostu totalną fanką, jestem świrem tenisowym jak mój mąż.
Wiesz, ja zapytałam o to, jakim mężem jest Maciek, ponieważ ja jestem wierną fanką waszych rolek instagramowych.
A
I pamiętam tutaj, a propos właśnie tych remontów, pamiętam jedną z rolek, że Maciek przez długi, długi czas miał naprawić chyba jakąś listwę przy oknie, było coś takiego.
tak.
Więc tutaj, wiesz, a propos remontów.
Ale to była prawda, to była prawda. On, to nie, to, to akurat nagrywaliśmy w innym miejscu, ale miał fragment zasłony naprawić, bo powiedziałam, że do takiego drobnego elementu nie, nie wezmę y, stolarza, bo mi się kompletnie to nie kalkuluje, żeby me, mój mąż się w tym jakby sprawdził. No i nie zrobił tego przez wiele, wiele miesięcy. I w końcu, z tego co pamiętam, to zrobił. Ale chyba tak zajęło mu to siedem miesięcy.
Więc to jest mój mąż. Natomiast z drugiej strony mój mąż ma taką smykałkę, jeżeli chodzi o, o takie ręczne roboty i o takie ręczne y, y, remonty, bo pamiętam, jak wykańczaliśmy pewną nieruchomość poza, Warsz- poza Polską, to tam mieliśmy bardzo duży problem z, z ludźmi, którzy remontowali nam dom. No i mój mąż wtedy naprawdę nauczył się robić wielu, wielu rzeczy sam. Nie miał trochę wyjścia. Ja pilnowałam dzieci, ale też tak jak mówię, my się trochę dzielimy tymi obowiązkami, bo ja potem buduję to, to ognisko i dopieszczam, a on zajmował się tą <laughs> najczarniejszą robotą, ale żeby nie było, to naprawdę jest wiele wnętrz już w moim, jakby w naszym otoczeniu, które bez pomocy architekta wykonałam, z pomocą panów wykonałam sama, więc jestem z tego dumna, ale żeby nie było, ostatni projekt wnętrzarski, który wymagał oprócz postawienia ścian wielu innych elementów, czyli tak naprawdę całej instalacji elektrycznej, rozplanowania, rozplanowania wielu innych takich rzeczy, które, które wymagały zdecydowanie precyzji, a ja nie miałam na, te, na tą precyzję czasu. Postanowiłam e, e, współpracować i e, wziąć e, po prostu jako klientka e, bardzo fajną architektkę, Ankę Błaszczyk, która nomen omen jest teraz jurorką w programie. I żeby nie było, to była sytuacja taka, że spotkałyśmy się na castingu, a nie wiedziałyśmy, że startujemy do tego samego programu. Ale żeby było jeszcze śmieszniej i zabawniej, Anka jakiś od razu po tym, jak zrobiliśmy to wnętrze, powiedziała do mnie tak: Aśka, co ja mam zrobić, żeby wystąpić w jakimś takim fajnym, dużym projekcie telewizyjnym o wnętrzach? Ja mówię: Anka, szczerze? Możesz sobie o tym marzyć, to się nigdy nie zdarzy. I przysięgam, dwa miesiące później ona dostała telefon i ja. To było coś po prostu niezwykłego.
Mhm.
Czyli teraz mówię o tym, jak bardzo afirmując coś, spełniamy i jesteśmy w stanie spełniać swoje marzenia.
Mhm.